Siemano, witajcie! Myślicie, że jesteśmy w Rio de Janeiro? Nic bardziej mylnego. Światowe Dni Młodzieży w Brazylii już były, teraz czas na Portugalię.
Ale co ciekawe, inspiracją do budowy tego pomnika Chrystusa Króla w Almadzie był właśnie ten największy posąg w Rio.
Przyznam szczerze, że robi wrażenie, ale takich miejsc, które w Portugalii zaskakują, jest więcej, więc jeśli chcecie więcej, zostańcie z nami. Zaczynamy!
Zaczynamy! W Studio Raban odkrywamy nieoczywiste miejsca i właśnie dziś zabieram Was do najstarszej dzielnicy Lizbony, Alfamy. To właśnie tutaj odbywa się targ złodziei. Tak, dobrze słyszycie, targ złodziei. Nie zamierzam niczego kraść, ale chcę się dowiedzieć, dlaczego to miejsce jest tak popularne. Psst, i te płytki, które tam widzicie, podobno można to kupić. Marcel, to na tym targu się kradnie czy sprzedaje? Co to za miejsce i skąd taka nazwa?
No tak, Feira de Ladra, Ladru to złodziej, a ladra to, że jakby złodziei. Targ złodziei. Jestem gdzieś za Panteonem, na takim skrawku, na Campo Santa Clara na tym placu. I faktycznie tu dawniej rzeczy, które pochodziły z handlu, mogły być też kradzione.
Mhm.
A dzisiaj oczywiście jest to zwykły pchli targ. Odbywa się...
Wszystko jest legalne.
Wszystko jest legalne.
<laughs>
Szczerze trzeba uważać na złodziei w Lizbonie, czyli na, yy, czyli na kieszonkowców, którzy są wszędzie.
Kieszonkowców.
Czają się, ale jak widzimy, tu policja wszystko obstawia, ponieważ wie, że to jest newralgiczne miejsce. Targ odbywa się w każdy wtorek i w każdą sobotę.
Sprzedaję tu dwa, trzy razy w tygodniu i tak od siedemnastu lat. Jeśli nie przyjdę, to stracę swoje miejsce na targu.
Dlaczego to miejsce jest takie popularne? Ja tu widzę dosłownie wszystko.
No, i można czasami znaleźć perełki i to w bardzo niskich cenach.
Ceramikę, ubrania.
Na przykład tutaj y, możemy zobaczyć azulejos, czyli te płytki, Tak. To są typowe płytki niebieskie, one to są jeszcze pochodzenia od Maurów, od Arabów.
No właśnie. Mhm.
No i na przykład większość z nich jest po prostu skuwana. Jest to pamiątka, która jest warta przywiezienia z Portugalii.
Bo te płytki rzeczywiście można spotkać w wielu miejscach w Portugalii.
Tak, dokładnie.
Czyli co, to znaczy, że ludzie po prostu je kradną i później sprzedają?
Znaczy tak, zdarza się oczywiście też ich produkcja, ale najbardziej te ciekawe i wartościowe są te autentyczne, które pochodzą ze ścian portugalskich.
Czyli te płytki, no tak jak tutaj widzimy, można spotkać w całej Portugalii. Skąd taka popularność?
Tak, ponieważ jest to jeszcze dziedzictwo, które przywieźli tutaj z krajów arabskich Maurowie, którzy okupowali Półwysep Iberyjski i Hiszpanię, i Portugalię, i te azulejos znajdziemy i w Portugalii, i w Hiszpanii. Co jest ciekawe, chrześcijanie, którzy potem odbili podczas rekonkwisty ziemie zajmowane przez Maurów, dołączyli również wizerunki ludzi, bo muzułmanie nie przedstawiają wizerunków ludzkich. I w Lizbonie znajduje się nawet muzeum tych płytek azulejos.
Być w Portugalii i nie przyjść na boisko to byłby grzech, dlatego stwierdziłem, że nie będę grzeszył, tylko po prostu zagram razem z zawodnikami klubu Estoril de Praia, jednego z najlepszych klubów w Portugalii. Właśnie jestem na boisku, idę się przebrać. Yeah, I like it. Yeah. Ooh, nice. No, elegancko. Pytał mnie pan trener, czy gram w piłkę nożną. Powiedziałem, że troszeczkę gram. Zobaczymy, na ile to moje troszeczkę to będzie na poziomie tutaj. Estoril Praia. A dobrze wygląda? Jestem ciekawy, jaka będzie reakcja kolegów z drużyny, jak zobaczą nowego świeżaka na boisku. Już widzę, że się śmieją ze mnie niektórzy.
<laughs> Michał, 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 Michał!
Z jakimi historiami trafiają tutaj młodzi zawodnicy?
W ostatnich latach zreformowaliśmy proces wyboru i szkolenia zawodników. Dziś jesteśmy świadkami treningu drużyny U siedemnaście. Staramy się tym chłopakom i dziewczynom zapewnić najlepsze warunki. Pomaga w tym oczywiście pozycja pierwszej drużyny, która gra w portugalskiej ekstraklasie. Aktualnie jesteśmy w stanie być atrakcyjnym wyborem na początek kariery nie tylko dla zawodników z sąsiedztwa, ale również dla tych mieszkających trochę dalej. My przede wszystkim wychowujemy zawodników i co roku rozwijamy system szkolenia wychowanków.
Trabalhar em equipa e com isso mesmo que não seja jogador de futebol, o trabalho pode ajudar muito na nossa vida, uh, ao longo da vida, em todo, todo, tudo que quer que seja.
Piłka nożna to nie tylko aktywność fizyczna, ale gra zespołowa. A taka umiejętność pracy w drużynie może dużo pomóc w życiu.
Escolheria o Cristiano Ronaldo, como é óbvio, porque já nos deu muitas alegrias ao, ao nosso país e é o melhor jogador que já jogou o jogo.
Skupienie na futbolu pomaga nam, młodym, uspokoić się, a bycie częścią zespołu przyjaciół daje mi ogromne poczucie wsparcia i wspólnoty.
Para mim não há outro, sem ser Cristiano Ronaldo. É o meu ídolo.
Jak ważny jest futbol dla Portugalczyków?
O futebol tem um peso muito grande na, na, naquilo que é a nossa cultura.
Futbol odgrywa bardzo ważną rolę w naszej kulturze.
Somos um país muito apaixonado pelo futebol, com muitos praticantes, desde, desde pequenino, desde o futebol de rua.
Portugalia jest krajem zakochanym w piłce nożnej. Grają wszyscy, a początki biorą się zawsze na ulicy.
E é uma, somos um país muito apaixonado.
Jak jako klub czujecie się pośród tak dużych rywali, Sportingu albo Benfiki?
Eu acho que o Estoril Praia, ao longo da sua, da sua, sua história, construiu o seu espaço, construiu o seu, os seus adeptos, os seus sócios, a sua história.
Myślę, że Estoril Praia nie ma się czego wstydzić. Współpracujemy z tymi wielkimi klubami, ale podążamy własną ścieżką i tutaj lokalnie pełnimy ważną funkcję w życiu naszej społeczności.
É, claro que nós temos,
Minęło jakieś dziesięć minut. Trener widzę, że nie jest zadowolony z mojej gry. Upomniał mnie już trzy razy. Powiedział, że źle rozumiem grę, że powinienem podawać na zewnętrzną stronę nogi. Ja dalej nie ogarniam. Mówi do mnie, że muszę patrzeć na plecy, muszę się odwracać. Ja myślałem, że to jest takie pokopanie sobie w piłkę. Natomiast to nie jest tylko pokopanie sobie w piłkę, tylko to jest cały czas strategia, gra, presja.
O Estoril é o clube mais perto de casa e foi o clube que me acolheu quando eu era mais pequeno, quando eu tinha cinco anos.
Zacząłem grać dla Estorilu w wieku pięciu lat. Tutaj czuję się jak w domu i dlatego nie myślę o Sportingu czy Benfice.
E eu sempre senti que estive em casa e nunca senti a necessidade de sair. Eu acho que o futebol é um sítio onde tanto as pessoas mais ricas como as pessoas mais pobres, as pessoas que têm mais, têm uma vida melhor e tanto as pessoas que têm uma vida mais difícil, não se nota porque dentro de campo somos todos iguais.
W piłkę nożną grają razem bogaci z biednymi. Na boisku wszyscy jesteśmy tacy sami. Gra w zespole pomaga mi odciąć się od tego, co się dzieje poza boiskiem.
O futebol ajudou não só socialmente, mas como, pronto, socialmente, a integrarem-se mais na comunidade e a, a viverem melhor, tanto a saírem de dificuldades de vida, não passarem fome, a terem uma melhor casa e tudo mais.
Nie jeden gracz dzięki piłce mógł wyrwać się z trudnej sytuacji życiowej, uciec od biedy, a nawet zwalczyć problem głodu. Myślę, że piłka pomaga również młodym w zdobyciu akceptacji społecznej oraz podniesieniu własnej samooceny.
E o futebol nisso ajudou, com certeza. Mesmo acreditar que não, não há impossíveis na vida, que se nós acreditarmos nas coisas e se nós trabalharmos para conquistarmos aquilo que queremos, tudo é possível.
Futbol pozwolił mi uwierzyć, że nie ma rzeczy niemożliwych. Grając i trenując przez wiele lat zobaczyłem, że mając te dwie rzeczy, wiarę i ciężką pracę, jestem w stanie osiągnąć wszystko.
E no futebol, ao longo do tempo, fui percebendo que é isso mesmo, que não há impossíveis, que com o trabalho e com o esforço, dedicação diariamente.
Ja jestem z Polski, pan jest z Portugalii. Niby nic nas nie łączy, a jednak łączy nas trener naszej reprezentacji Fernando Santos.
sim, é uma ligação agora entre os nossos dois países, Fernando Santos, treinador muito, muito conceituado cá em Portugal, uma pessoa muito importante no, no nosso clube, exerceu cargo no clube, foi nosso treinador também, nosso selecionador nacional e agora é selecionador nacional da Polónia, e é algo que nos deixa também muito contentes, muito felizes de ter mais um português uh, no estrangeiro e num país que nós temos.
Fernando jest łącznikiem między naszymi krajami. To także osoba bardzo zasłużona w klubie. Jest piłkarzem Estoril, trenerem, a także selekcjonerem kadry narodowej Portugalii. A teraz jest selekcjonerem reprezentacji Polski. Jesteśmy dumni i szczęśliwi, że pracuje akurat w Polsce, do której mamy duży sentyment. I ufamy, że u was będzie równie szczęśliwy jak tutaj.
A co młodzi piłkarze tego klubu myślą o naszym trenerze?
Bem, a maior parte dos jogadores,
Znaczna większość piłkarzy zna Fernando Santosa.
toda a gente conhece, mais mais tempo
Niektórzy pracownicy klubu nawet osobiście. Młodzieży przybliżamy jego postać, jak i związek z naszym klubem. Jest w końcu jego wychowankiem.
mais fácil para as gerações mais antigas.
A z czego zasłynął trener Fernando Santos?
O Fernando Santos é uma referência no clube.
Odwołanie się do postaci Fernando Santosa zawsze przynosi naszemu klubowi wiele dumy.
Um, para nós traz-nos muito orgulho ver que ele foi, fez a carreira como jogador profissional quase inteiramente no nosso clube, e iniciou a carreira como treinador no nosso clube e depois conseguiu voar.
To tutaj spędził prawie całe swoje życie jako piłkarz, a potem rozpoczął trenerską karierę. Jest doskonałym przykładem i ambasadorem naszej drużyny.
A teraz zabieramy Was w podróż do pięknej, malowniczej miejscowości. To Cascais, miasto, które można porównać do takiego polskiego Sopotu. Zresztą jak sami możecie zobaczyć, plaża, morze i ludzie, którzy się opalają. No jest po prostu cudownie. Samo miasto liczy około czterdzieści tysięcy mieszkańców, a pośród nich jest jeden, szczególnie ważny dla naszego kraju. To trener polskiej reprezentacji w piłce nożnej Fernando Santos. A dzisiaj będziemy podążać jego śladami. Chodźcie.
Fernando costuma vir cá à missa, portanto, ora aqui na paróquia, é um paroquiano habitual, colabora sempre com aquilo que temos, vem às celebrações, à Via Sacra, vive naturalmente naquilo que faz como bom profissional e como bom católico, claro.
Fernando Santos jest aktywnym i zaangażowanym parafianinem. Uczestniczy nie tylko we mszach świętych, ale również podczas wielu innych liturgii. Żyje jak zwykły człowiek. W każdym aspekcie życia stara się być najlepszy, przez co daje przykład innym.
Uh, e eu acho que isso devia ser a postura de qualquer católico que assume-se como é.
Ele vem aqui muito, quando está em Cascais, vem aqui à paróquia.
Nasz trener, kiedy tylko jest w swoim domu w Cascais, zawsze przychodzi do naszego kościoła parafialnego.
E está muitas vezes na missa da manhã. Quando não vem de manhã, vem à tarde.
Najczęściej uczestniczy w porannej mszy świętej, a kiedy jest nieobecny, to przychodzi na wieczorną.
Costuma vir à tarde. Os meus netos deliram com ele e estão sempre, oh, vó, viu o Fernando Santos? Digo assim, vão os meninos à missa para o verem também.
Jesteśmy z niego bardzo dumni. W parafii żyjemy jak wielka rodzina i kiedy przychodzę z wnukami na mszę, to potem cały czas powtarzają: widzieliśmy Fernando Santosa.
Viu o Fernando Santos, estão sempre a falar nisso. É, vem aqui muitas vezes e pertence aqui à paróquia. Isto é uma família, não é?
Eu escolhi Cascais, em primeiro lugar, porque a língua é, é, é brasileira mesmo, a língua é o, é o português que eu falo no Brasil.
Wybrałem życie w Portugalii, w Cascais, przede wszystkim z powodu języka. Portugalia jest krajem bezpiecznym, z pięknymi plażami i wspaniałym jedzeniem.
É um país muito seguro, com ótimas praias, a comida é maravilhosa. A gente saiu do sul do Brasil, de Porto Alegre, e viemos aqui para Cascais.
Pochodzę z Brazylii, z miasta Porto Alegre. Ale tak naprawdę jestem Brazylijczykiem polskiego pochodzenia.
Na verdade, eu sou brasileiro de descendência polonesa, polaco.
Czuję się Polakiem, ponieważ mój dziadek urodził się w Warszawie.
Eu sou polaco por parte do meu avô. Meu avô nasceu em Varsóvia e antes da Segunda Guerra Mundial ele migrou para o Brasil, meu passaporte polaco.
Przed drugą wojną światową wyemigrował do Brazylii. Oto mój polski paszport.
Tá aqui. Roberto Stein, brasileiro com descendência polaca, nacionalidade polaca.
Brazylijczyk polskiego pochodzenia.
Trzymamy kciuki dla Fernando Santosa.
A uma linha de comboio até Lisboa e muitas coisas vão acontecer também aqui no que diz respeito às Jornadas Mundiais da Juventude, provavelmente, porque só ter uma multidão de juventude na área já cria muita vida.
Cascais połączone jest z Lizboną bezpośrednim połączeniem kolejowym. Sporo wydarzeń podczas Światowych Dni Młodzieży odbędzie się również tutaj, a nasza parafia przyjmie wielu pielgrzymów. Przede wszystkim jednak przygotowujemy nasze serca do tego wielkiego wydarzenia.
Portanto, estamos a preparar motivando os nossos paroquianos a receberem gente em casa. João Paulo segundo foi uma pessoa muito importante, não só para aqui, para a paróquia, mas para toda uma geração, que é mais a geração dos meus pais, que marcou, foi o Papa da sua juventude, veio cá a Portugal até mais do que uma vez, teve até uma missa onde vai ser uma das missas de abertura do, das Jornadas Mundiais da Juventude, no Parque Eduardo sétimo, e que se diz, ainda não foi, não era uma jornada da juventude, mas que se diz que o Papa talvez até se inspirou na Jornada Mundial da Juventude.
Przy kościele mamy pomnik świętego Jana Pawła drugiego, który ukazuje go w pozie pielgrzyma. To była postać ważna nie tylko dla naszej parafii, ale przede wszystkim dla całego pokolenia moich rodziców. Jan Paweł drugi kilkakrotnie odwiedził nasz kraj i mówi się, że jego spotkanie z młodzieżą w parku Edwarda siódmego w Lizbonie, tam gdzie odbędzie się w sierpniu msza otwarcia S D M, zainspirowało go do powołania cyklicznych spotkań, jakimi są Światowe Dni Młodzieży.
Przed chwilą malownicze, spokojne miasteczko, a teraz żywioł oceanu, wielkie fale, klify i usta piekieł.
Tak, jesteśmy przy Boca do Inferno, czyli właśnie przy tych ustach piekieł.
Gdzie jesteśmy?
I faktycznie możemy zobaczyć, że to piękne Cascais, koniec lazurowego wybrzeża tak zwanego, ciągnącego się od Lizbony przez Estoril, kończy się tutaj, a Cascais ma takie dwa wymiary: bezpiecznej zatoki, romantycznej zatoczki, pięknego miasteczka i właśnie to, co widać tam na dole, czyli ogromną formację skalną, do której wpada woda i nikt nie chciałby się tam znaleźć w tej wodzie w tym momencie.
Mhm. To dlatego te usta piekieł?
Tak, ponieważ no, jeżeli jest bardzo duży przypływ, to wtedy woda aż wybija do góry w tamtej właśnie jaskini, która jest za nami.
Dlaczego Cascais jest nazywany portugalskim Sopotem?
No, jest to poniekąd kurort, jest to miejsce bardzo eleganckie. Co ciekawe, jest to najbogatsza gmina w Portugalii. Tutaj nawet sam prezydent ma swój dom.
To znaczy, że jak ktoś chce wypocząć, ktoś chce poczuć klimat Portugalii, to powinien tu właśnie przyjechać?
Wydaje mi się, że tak, mimo że to jest kurort i kurorty raczej się chce omijać, to jednak Cascais nie da się ominąć, ale Portugalia pod tym względem nie jest taka komercyjna i każdy znajdzie miejsce dla siebie, bo może być to cicha zatoka albo ten ocean, który właśnie w tym miejscu się zaczyna.
Przepiękny.
Przygotowania do Światowych Dni Młodzieży idą pełną parą, nie tylko w Lizbonie, bo wyjechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów od miasta. Jesteśmy właśnie w Montelavar i to tu lokalna młodzież szykuje się na to wydarzenie w nietypowy sposób.
Zobaczcie, mamy dwadzieścia dziewięć stopni powyżej zera, mamy cudowny, piękny, gorący klimat. Kasia już tańczy, a młodzi mogliby siedzieć, odpoczywać nad oceanem, ale oni robią tutaj raban po to, żeby zachęcić lokalną społeczność do tego, żeby wsparła Światowe Dni Młodzieży.
Zobaczcie, co się tutaj dzieje! Raz, dwa, trzy, hop! I daję lewa!
A to jakoś inaczej.
I daję w dół!
Jest gorąco, jest pięknie, mogłabyś teraz ze znajomymi siedzieć nad oceanem, ale jednak jesteś tutaj. Co robicie i czemu się tak angażujecie w ten festyn?
Uh, boa tarde, sim, de facto eu poderia estar na praia com os meus amigos, mas na verdade eu aqui também tenho o sol, também tenho os meus amigos todos aqui comigo.
Tak, mogłabym być teraz na plaży ze znajomymi, ale tutaj też jest dużo słońca. Razem z grupą przyjaciół mamy większy cel. Zbieramy środki na przygotowania związane ze Światowymi Dniami Młodzieży w Lizbonie.
Uh, estamos juntos para, para uma causa maior, que são a angariação de fundos para, para as Jornadas Mundiais da Juventude.
Jak jesteście przygotowani na Światowe Dni Młodzieży w diecezjach?
Uh, primeiramente começámos por juntar um grupo de pessoas responsáveis um, para tratar de, do acolhimento de todos os peregrinos que vêm de todas as partes do mundo.
Przede wszystkim zorganizowaliśmy w parafii grupę osób bezpośrednio odpowiedzialnych za przyjęcie osób, które przyjadą z całego świata na S D M. Tutaj w okolicach Sintry mamy przyjąć około dwudziestu trzech tysięcy młodych.
Uh, aqui a Vigaria de Sintra tem que acolher cerca de vinte e três mil uh, peregrinos, pelo menos, e hum, as nossas paróquias de Montelavar e Pinheiro estão a trabalhar para tentar angariar uh, espaços para oitocentos peregrinos.
Ale my jako parafia przygotowujemy miejsca dla około siedmiuset osób.
Jak wygląda wasze życie wspólnotowe tutaj?
Por vezes vamos andar de caiaque no rio, uh, juntamos-nos para ir à praia, um, lanchar em conjunto, uh, portanto, queremos que esta amizade continue para além da, das jornadas.
Robimy wiele rzeczy razem, na przykład jeździmy na spływy kajakowe, chodzimy na plażę, wspólnie jemy obiady. Ufamy, że nasza relacja będzie trwać dłużej niż same Światowe Dni Młodzieży.
Speak English? <laughs>
Okej.
We are from Poland.
Tak.
Po- you know where's Poland? Ciao, ciao ragazzi.
Jak działacie tu na co dzień? Jak ty angażujesz się w kościół lokalny?
Jestem katechetką, a także ministrantką.
Ok, então, eu sou catequista, ou seja, ensino as crianças e também sou acólita, ajudo o padre no altar.
W pomaganie w kościele jestem zaangażowana od najmłodszych lat. Bardzo to lubię.
Czy kiedy dowiedziałaś się, że Światowe Dni Młodzieży w tym roku będą w Lizbonie, to było dla ciebie oczywiste, że będziesz uczestniczyć?
Sim, sim, é, sempre nós queremos todos conhecer o Papa, portanto, na nossa religião, queremos todos conhecer o Papa, não é?
Tak, wszyscy chcemy poznać papieża. Byliśmy bardzo przejęci, wzruszeni i szczęśliwi, kiedy dowiedzieliśmy się, że kolejne S D M odbędą się w Lizbonie.
E, um, claro que ficámos muito entusiasmados quando soubemos que as jornadas Ter lugar em Lisboa.
Masz na sobie koszulkę Światowych Dni Młodzieży. Czy młodzi ludzie w Portugalii nie wstydzą się tego, że noszą na przykład krzyżyk na szyi?
Infelizmente, eu acredito que sim, um pouco, mas quando nós vamos a eventos, e eu senti muito isso, acho que nas escolas e em todo lado não se fala muito sobre isso, mas quando nós vamos a eventos uh, de, pronto, das jornadas e a preparação para as jornadas todos juntos, nós vemos que se juntam muitos jovens da nossa idade, nós sentimos que existe uma grande quantidade de jovens que, que têm as mesmas crenças que nós.
Wydaje mi się, że niektórzy trochę się wstydzą, ale kiedy jesteśmy gdzieś razem, w takim miejscu jak dziś, na festynie, gdzie zbieramy środki na przygotowanie S D M w parafii, to każdy z nas jest dumny z tego, co robi i w co wierzy. Jesteśmy silni w takich momentach, wiedząc, że jest sporo rówieśników, którzy chcą podobnie. Jesteśmy przez to dużą grupą, w której każdy dobrze się czuje.
Festyn lokalny, muzyka, słońce i ciastka.
Co tutaj sprzedajecie?
Temos aqui queijadas, uh, temos vários bolos, ali temos terços e algumas orações e pulseiras das Jornadas Mundiais da Juventude.
Sprzedajemy queijady, czyli małe serniczki i inne ciasta. Tam są różańce oraz bransoletki S D M.
Acho que as jornadas estão quase a chegar e angariar dinheiro é sempre bom.
Bardzo lubię się angażować w te zbiórki na S D M.
Preciso ajudar os meus colegas e os meus amigos para podermos chegar a Lisboa.
Światowe Spotkanie Młodzieży już za chwilę. Myślę, że to dobrze spędzony czas.
Jest z wami też tutaj ksiądz Władysław. Jakim on jest kapłanem? Czego się od niego uczycie?
Nasz proboszcz jest Brazylijczykiem i chętnie angażuje się we wszystkie wydarzenia z nami związane i bardzo nam pomaga w przygotowaniach do S D M.
O nosso pároco é português, adora estar em comunidade connosco e ajudar-nos para esta nossa jornada até, até, até agosto, para estar connosco.
Jestem pochodzenia polskiego, urodzony w Brazylii, tak, tak. I ostatnie prawie trzydzieści lat pracowałem też w Polsce, najpierw w Warszawie, potem w Krakowie. No i teraz mi dali probostwo tutaj.
I tutaj też ksiądz działa z młodzieżą. Czy widzi ksiądz jakieś różnice w tym przeżywaniu wiary u młodych ludzi pomiędzy Polską a Portugalią?
Bardziej tak ta religia jest płytka tutaj w Portugalii.
Mhm.
Spotykamy też z młodzieżą, jak z Kasią, Katarinę, co rozmawiała z wami też,
Mhm.
Mhm.
no to ona jest dziewczyna bardzo, bardzo głęboka też i działająca też na całej parafii.
Mhm.
Jest młodzież dobra też. Tak.
Tak, i ja też widzę tutaj taką radość w ludziach i również w młodych ludziach, tylko nie wiem, czy to wynika właśnie z wiary, czy po prostu z, takie, z takiego usposobienia do życia.
No ja wiem, bo między Polską a kraj jak Portugalia, nawet jak Brazylia też, no to tutaj jest, jest widać ta radość, nie tylko młodzież, ale ludzie ogólnie, generalnie są bardziej uśmiechnięci i tak dalej.
Mhm.
Też ten klimat, klimat ciepły i tak dalej.
To musi nam ksiądz zdradzić, w jaki sposób ksiądz zachęca tych młodych ludzi. Dlaczego warto pojechać na Światowe Dni Młodzieży według księdza?
To jest jedyna szansa, żeby mieć tyle młodzieży tutaj w Lizbonie, jak ta Światowy Dzień Młodzieży. Tak? I tutaj mówią, że nigdy nie było i nigdy nie będzie e, ponad milion ludzi. I myśląc tylko, że Jan Paweł drugi, co też jest bardzo, bardzo tutaj e, e, kochany tutaj w Portugalii, <laughs> on zaczął to wszystko. Muito obrigado!
Obrigado!
I dziękuję bardzo serdecznie.
Obrigada. Dziękujemy! Myślę, że po tym odcinku macie już checklistę miejsc, które należy odwiedzić, będąc w Lizbonie.
A jeśli macie jakieś dodatkowe pytania dotyczące Światowych Dni Młodzieży, to koniecznie piszcie do nas. Chętnie wam pomożemy, bo w Lizbonie jesteśmy już trochę.
No i czekamy na wasze zdjęcie, jak się przygotowujecie do Światowych Dni Młodzieży. My jesteśmy na Instagramie, na Facebooku i na TikToku. Tam na was czekamy. Do zobaczenia!
Pa!